Około 80 hektarów. I o tym teraz nie mówimy. To jest przyszłość. Za 50 lat Rawicza. A teraz pójdziemy zobaczyć to, co może być przyszłością za 5-10 lat. Najpierw jak to będzie w przyszłym studium uwarunkowań zagospodarowania przestrzennego. Do tego końca tam drzew i dalej w tym kierunku do końca zabudowy to jest teren przewidziany pod przemysł. Ale my na całość tego terenu obecnie nie chcemy uchwalać planu, bo byłoby to zbyt wielki obszar, zbyt wielkie koszty i zbyt odległy czas zagospodarowania. Na razie chcemy uchwalić 45 hektarów planu, z tego 38 pod czysty przemysł. I teraz pokażę obszar. Mniej więcej tutaj gdzieś na wysokości boty, gdzie widać tę koparkę, tamta część od strony drogi, po której jedzie teraz auto, to jest taki pas gdzieś 300-400 metrów. To są usługi z możliwością zamieszkania, czyli pod mieszkalnictwo i usługi. To będzie taka strefa buforowa pomiędzy drogą na Szymanowo, obiektami mieszkalnymi, a tą częścią przemysłową. Wszystko resztę, te pola, które tu widać, to jest teren przemysłowy, pod przemysł. Wszędzie mamy taką sytuację, że mamy pola prywatne, nie ma gminnych gruntów, a nadto tu kończy się w tej chwili uzbrojenie. Czyli mówiąc inaczej, to uzbrojenie do podłączenia jest do tej drogi. Firmy Rawag, to jest to, te obiekty tak pomalowane na niebiesko ładnie, stąd widoczne. Żeby te tereny, które tu mieszczą się w obrębie tej obwodnicy, ale z tamtej strony, stały się własnością zakładu. Oczywiście stroną nie jest gmina, to są tereny prywatne.
Czyli żaden fragment nie jest gminny.
No oprócz tej drogi.
No, ale w sensie, że...
I teraz ta droga zostanie w przyszłości sprzedana Rawagowi jako droga wewnętrzna zakładu. Tam, gdzie stoją te auta.
Mhm.
Bo dlaczego? Część tych aut, które stoją tyłem tutaj do nas, stoją na pasie drogowym, ale z tej strony. A to jest własność Rawagu. 2 metry tam mniej więcej, 2,5 metra, taki pasek z tej części jest już Rawagu. Czyli mamy tak, teren Rawagu po tamtej stronie, teren Rawagu po tej stronie, a w środku jest droga gminna. Kompletnie gminie do niczego nie jest w tej chwili potrzebna. Przypomnę również, w jednym miejscu, pokazuję gdzieś w tamtym kierunku, ale to nie w tym obszarze. I mamy 7,5 hektara strefy wałbrzyskiej, która już nie jest gminy, bo jest oddane do wałbrzyskiej strefy. Przy czym tam jest ten mankament, że tamten teren nie jest terenem przemysłowym. Tam nie może powstać zakład produkcyjny tego typu co Rawag.
To jest teren usług, czyli hale magazynowe, względnie produkcja nieuciążliwa. Nie chcę tego rozwijać tematu, ale na pewno nie jest to tego rodzaju produkcja. W tej strefie to jest strefa przemysłowa. To wszystko strefa przemysłowa dzisiaj się kończy na tych samochodach i na tej drodze. Parę lat temu, jeszcze parę lat temu, w środku były tereny niezagospodarowane, hale puste, brak zagospodarowania. Dzisiaj tam jest full, wszystko zajęte, wykorzystane. Zostały nieliczne tereny, ale również i one w tej chwili mają już wydane warunki zabudowy na postawienie obiektów. To jest ten teren, który niejako wchłonął część tego tak zwanego bezrobocia, które się wytworzyło po zniknięciu SEWS-u. Nie tylko to oczywiście. Możemy, przejeżdżając przez ulicę Ceglaną, zobaczyć, że te nowe budynki też mają szyldy, też włączają się w działalność gospodarczą, więc mówienie o jakimś totalnym zapaści gospodarczej Rawicza jest nieporozumieniem. Rawicz w 2009 roku po likwidacji SEWS-a przybyło 4% bezrobotnych w Rawiczu. Dzisiaj wróciliśmy z powrotem do sytuacji sprzed SEWS-a, może nie dzisiaj, bo to jest dokładnie sprzed 2 lat już informacja, wróciliśmy do sytuacji sprzed likwidacji SEWS-u. Także mówienie, że SEWS, Modena, Polpiek spowodował zapaść gospodarczą, jest nadużyciem. Droga, droga. To teraz widać, ile potrzeba metrów na normalną, zwykłą drogę zbiorczą. 7 metrów jezdnia, trochę chodnika, trochę ścieżki rowerowej. Razem pas drogowy daje 20 metrów. Jeśli ten pas 20 metrów spróbujemy wbić koło Rawagu, no to wtedy dopiero widać, co musielibyśmy w